Zrobić, więc po co to masz, jeśli to zrobić, to po co to masz to zrobić, bo to masz to robić, więc po co to robisz, jeśli to masz? Też mówiłem z konikiem, bo nie chciał iść spać.
I co? Nie chciałeś spać?
Nie.
Dlaczego?
Bo chciał dalej stać, ale ja mu cały czas mówiłem, że musi iść spać.
I chyba zrozumiał?
Ej, nie.
Może powiedz mu jeszcze.
Dobrze. Konik, musisz iść spać, bo wszystkie zwierzęta już poszły do swoich domów i gniazd, a one już śpi, a ty nie śpisz. Co z tobą zrobi? Bo wszystkie tu zwierzęta u nas już śpią, a ty jeszcze nie śpisz. Co z tobą zrobimy? Jeśli nie masz do żywienia, a co z tobą zrobimy, jeśli nie masz drugiego?
Perfekcjonizmu.
Bo musisz je mieć. Naprawdę. A jeśli nie będziesz go miał, to nie będziesz miał jedzenia, to ci nie kupią takich płatków na koniu, więc po co będziesz to robił, jeśli to nie masz? Konik mówi mi wcale nie chce.